Hejka, tutaj Rem z kanału lilacwix i jestem już przeprowadzona w Kraków. Hello. Ogólnie to jestem trochę przeziębiona jeszcze, próbuję się wyleczyć, ale no pewnie to trochę słychać i być może, nie wiem, widać cokolwiek. Więc sorki za to. Chciałam nagrać ten film, dopóki się nie wprowadzili moi współlokatorzy, bo wtedy będzie mi o wiele bardziej niezręcznie i też jak się zacznie rok akademicki, na pewno będzie mi trudniej nagrywać filmy, więc teraz chcę to zrobić na zapas, więc musicie wytrzymać z moim, nie wiem, przeziębionym głosem czy coś. Na szczęście dzięki magii edytowania filmów mogę wyciąć wszystkie momenty, w których będę kaszleć, więc <laughs> tak naprawdę nic się nie dzieje. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jakie książki bardzo, bardzo, bardzo chcę przeczytać do końca tego roku. Te moje TBR-y właśnie na taką jakby jedną porę roku całkiem nieźle działają i często udaje mi się przeczytać większość z książek, które sobie wyznaczę na właśnie dane parę miesięcy. Ostatnio poszło mi trochę gorzej w wakacje, bo jakoś strasznie mnie nie ciągnęło do tych książek, które sobie wybrałam. Mam nadzieję, że teraz będzie inaczej, ale też zdaję sobie sprawę z tego, że zostały 3 miesiące w tym roku i że ja będę na studiach, będę się uczyć i robić rzeczy i w ogóle, więc no, może być trudno, zwłaszcza że mam też inne książki, które chcę przeczytać. To są takie książki, które wiecie, wyznaczam sobie jako cel, żeby je przeczytać, bo mam jakiś powód taki, oprócz tego, że po prostu mam na nie ochotę, czajcie. A mam też książki, na które po prostu mam ochotę i które po prostu chcę przeczytać teraz, bo taki mam kaprys, a nie dlatego, że jakby pasuje mi to do moich planów. Więc to jakby na pewno nie będą jedyne książki, jakie będę czytać do końca roku. Więc boję się, że się nie wyrobię, ale jesteśmy optymistami i nastawiamy się na najlepsze, prawda? I liczymy na to, że wszystko będzie dobrze. Pierwsza książka, którą koniecznie chcę przeczytać do końca tego roku, to Daisy Jones and the Six autorstwa Taylor Jenkins Reid. Głównie dlatego, że to jest jakby książka, która myślę, że będzie dla wielu ulubioną książką tego roku i jest jedną jakby z też najgłośniejszych właśnie premier tego roku i w ogóle i po prostu chcę móc jakby kojarzyć tę książkę z tym rokiem zamiast z następnym, jeśli bym jej teraz nie przeczytała. Rozumiecie? Po prostu i tak już zwlekam od miesięcy z tą książką, bo jakoś nie miałam strasznie na nią ochoty przez to, że właśnie się o niej tak dużo mówi, ale ostatecznie no chcę ją przeczytać i chcę wiedzieć, czy mi się spodoba. Zwłaszcza, że no Siedmiu mężów Evelyn Hugo bardzo, bardzo lubię, więc... Ty, gdzie jest moje Siedmiu mężów Evelyn Hugo? Właśnie sobie uświadomiłam, że nie mam jej tutaj? Że nie wzięłam tej książki do Krakowa? Nie rozumiem czemu.
No i tak chcę jakby móc obejrzeć wszystkie te, wiecie, filmiki końcoworoczne z moimi ulubionymi książkami 2019 roku i słuchać jakby o Daisy Jones and the Six, jakby wiedząc, jakie ja mam zdanie na temat tej książki, jeżeli to ma sens. To właśnie, właśnie, właśnie w ten sposób o tym myślę, co? Nie wiem, nie wiem, co mówię. Następna książka, którą bardzo chcę przeczytać do końca roku, to Kirke autorstwa Madeline Miller, bo zwlekam z czytaniem tej książki dosłownie od chyba 2 lat, bo jak byłam w Londynie w zeszłym roku w sierpniu, to dostałam torbę promującą tę książkę, a ona już jakoś wtedy mniej więcej wychodziła też po polsku. I ja tak w sumie chyba w każdym TBR-ze właśnie takim na jakąś porę roku, z tych, które robiłam w tym roku, była ta książka i nigdy <laughs> nie przeczytałam i mnie to frustruje, bo no mam taką świadomość, że jakby nie robię czegoś, co powinnam zrobić i mnie to bardzo irytuje. Zwłaszcza, że Kirke też jest bardzo, bardzo głośną książką i dużo się o niej mówi. I jakby ja chcę ją przeczytać i naprawdę bardzo mnie ekscytuje w ogóle cały pomysł i bardzo lubię to, jak Madeline Miller pisze swoje książki, ale i w ogóle czekałam tyle lat. Jak ja czytałam Achillesa po raz pierwszy, to był może 2014 czy 2015 rok. I od tamtej pory cały czas tak co parę miesięcy albo tygodni sobie myślałam, Boże, ale szkoda, że Madeline Miller nie ma innej książki, którą mogłabym przeczytać, bo Achilles był taki wspaniały, że chciałabym przeczytać po prostu więcej książek od tej autorki. I kiedy mam kolejną książkę tej autorki, która według wielu, wielu booktuberów jest bardzo dobra i która wydaje mi się, że mi się spodoba, to po prostu jej nie czytam i nie rozumiem czemu i no po prostu, nie wiem, jeżeli nie przeczytam tej książki w tym roku, to będzie chyba największa moja porażka w tym roku czytelniczym, w sensie jakby w tym roku czytania, bo no to jest naprawdę już no, niewyobrażalne. Czemu ja to sobie robię? <laughs> Następna książka, jaką chcę przeczytać w tym roku, to On the Come Up Angie Thomas, ponieważ to też jest książka, która wyszła w tym roku i ja ją kupiłam dosłownie jakoś chyba dzień po premierze, bo tak się złożyło, że akurat wtedy byłam w Londynie i po prostu poszłam do księgarni i stwierdziłam, o! Angie Thomas, kurna, ta książka już wyszła, niesamowite. I ją kupiłam i ją cały czas mam. I to jeszcze w takim ślicznym wydaniu. To jest dosłownie mój ulubiony kolor. I wciąż jej nie przeczytałam od tego lutego, jest prawie październik, jakby Remi, co? No i to też jest dość głośna premiera tego roku i bardzo chcę właśnie też jakby, wiecie, czuć się w społeczności, że jakby doświadczamy tego samego jako ogólnie ludzie na BookTubie albo ludzie w czytelniczym świecie, bo no jakby no to jest fajne i to jest miłe uczucie, jak się wie, o czym się mówi i w ogóle. A poza tym właśnie ostatnio się zorientowałam, już o tym mówiłam chyba w którymś filmie, że kiedy czytałam The Hate U Give, to był początek tego roku, początek 2019 roku, ta książka jest z 2017 roku, a najgłośniej o niej było chyba w 2018, bo wtedy wychodził film, z tego co pamiętam. I bardzo mi przeszkadza to, że tak późno przeczytałam The Hate U Give, bo no jakby teraz Autentycznie mam problem z jakby czasem i nie wiem, nie ogarniam tego umysłem, że ja to przeczytałam dopiero w tym roku, bo mam wrażenie, że tak długo już znam tę książkę i tak długo już wiem, że lubię tę książkę i że jest niesamowita, że no mam wrażenie, że czytałam tę książkę rok albo 2 lata temu, a to było dopiero na początku tego roku. No i bardzo nie chcę, żeby ta historia się powtórzyła z On the Come Up i chcę jakby mieć tę świadomość, że po prostu przeczytałam ją w tym roku, w którym wyszła. Czy to w ogóle ma sens? Ja nie wiem, ja mam wrażenie, że sobie wymyślam jakieś powody i to tak naprawdę jest bardzo abstrakcyjne dla Was. I no to ma sens tylko w mojej głowie, ale no nieważne. Następnie mam dwie książki, które fajnie było, gdyby udało mi się przeczytać obie, ale też jeżeli przeczytam tylko jedną z nich, to jakby nie będę na siebie zła. To jest Arusha i koniec czasu oraz Dziewczynka, która wypiła księżyc. Okej, teraz coś chyba powalę, bo na pewno jedną z nich dostałam na święta w zeszłym roku, ale nie pamiętam którą. Którąś musiałam kupić sobie, tak po prostu, bo chyba dostałam jeszcze na święta Nevermore i pamiętam, że to były takie dwie książki, które dostałam i które były obie książkami dla dzieci. Ale do czego zmierzam? To to, że na pewno jakby jedną z nich mam już od prawie roku i jeżeli skończę ten rok, nie przeczytawszy ich, a to są dosłownie książki dla dzieci, książki fantastyczne dla dzieci i jakby no to nie będzie trudne, ani skomplikowane, ani nie wiem, wyczerpujące intelektualnie, czy cokolwiek. To będzie na pewno bardzo miłe i przyjemne i szybkie i w ogóle. Więc jeżeli naprawdę skończyłabym ten rok, nie przeczytawszy ani jednej z tych książek, to byłoby mi po prostu bardzo przykro i byłabym sobą zawiedziona, no bo kurna, ile można, ile można trzymać książki na półce bez przeczytania ich? Remi! A następna książka to jest książka, którą po prostu jestem bardzo podekscytowana, ponieważ... No właśnie, ponieważ... I to jest czwarta część Prób Apolla Ricka Riordana, chyba tak się nazywa seria. A czwarta część się nazywa Grobowiec Tyrana, nie wiem, coś takiego. I ogólnie no chodzi o to, że po prostu no trzecia część, prawda? Trzecia część trochę zmieniła jakby wszystko w tej serii i sprawiła, że rzeczywiście jestem podekscytowana tą książką i że muszę wiedzieć, co się stało dalej i czuję, że to będzie bardzo emocjonalna lektura. Jestem przerażona, ale też podekscytowana i no kurna, już ponad rok minął i w sensie odkąd czytałam tamtą książkę, w sensie trzecią część i no ja od roku nie wiem, jak żyć trochę, bo się boję tego, co się może stać w jakby uniwersum Percy'ego Jacksona po wydarzeniach trzeciej części Apolla i następne dwie książki w zasadzie to książki, których po prostu jakby chcę się pozbyć Z jakby mojego TBR-u, żeby móc już z czystym sumieniem jakby zapomnieć o tej serii. I mam na myśli Królestwo Popiołów, czy Popiołów, nie wiem, Sarah J. Maas, ostatnią część Szklanego Tronu. Bo szczerze mówiąc, mnie ta seria już od dość dawna nie ekscytuje. Pamiętam, że właśnie rok temu w grudniu, chyba nawet w Sylwestra, jeszcze próbowałam skończyć Wieżę Świtu i jakby bardzo się starałam, żeby to zrobić, tylko po to, żeby później jakby kompletnie zignorować premierę ostatniej części tej serii i nawet jej nie kupić i nie wypożyczyć i ogólnie mieć w dupie. No i no prawda jest taka, że tak naprawdę jakbym nie przeczytała tych dwóch książek, to nic za bardzo by się w moim życiu nie zmieniło, ale chcę móc powiedzieć, że wiecie, że przeczytałam całą serię Szklanego Tronu, że myślę to i to, albo że zakończenie było takie i takie. No i przede wszystkim jakby chcę zamknąć ten rozdział w swoim życiu, bo naprawdę już mam dość. Nawet nie potrafię tego wytłumaczyć, bo jakby ta seria była dla mnie zajebiście ważna, jak byłam młodsza i bardzo, bardzo mi się podobała. Miałam te swoje 14 czy 15 lat i też jakby potem pożyczałam ją przyjaciółce i my o niej rozmawiałyśmy, więc to też był taki jakby nasz bonding time, bo po prostu ekscytowały nas te same rzeczy związane z tą samą serią. Ale jakoś teraz, zwłaszcza po Wieży Świtu i po tym, jak po prostu Sarah J. Maas wszystkich połączyła w takie piękne, cudowne, heteroseksualne pary, to już po prostu mam dość i trochę, nie wiem, męczy mnie ta świadomość, że jeszcze mam dwie książki do przeczytania i chcę się pozbyć tej świadomości i właśnie móc już po prostu zamknąć drzwi z napisem Sarah J. Maas i nie przeczytać już nic więcej od niej i po prostu mieć to w dupie i żyć swoim życiem i czytać fajne książki, które mi się podobają i które mnie nie będą tak męczyć. I ostatnia książka na tej liście to bardzo ekscytująca książka, która chyba wyszła jakoś teraz. Tak mi się wydaje, że jakoś na dniach wyszła. I która jest ponoć idealną lekturą na październik, taką wiecie, halloweenową. I to jest Gideon the Ninth, autorstwa nie wiem kogo, bo nie pamiętam, nieważne. Która, uwaga, jest dostępna na Storytel i jest o nekromantce w kosmosie, z tego co słyszałam. I ta nekromantka w kosmosie zakochuje się w innej dziewczynie, czy coś w tym rodzaju. W każdym razie jest na pewno romans między dwoma dziewczynami i nekromancja i kosmos. I okładka jest przecudowna. Like, look at this shit. It's so beautiful. I podobno jest super, super fajna i bardzo, bardzo dużo booktuberów, których właśnie oglądam ze względu na to, że dużo mówią o queerowych książkach, bardzo lubi tę książkę i na przykład Rhiannon z Crescent Moon Reads tak bardzo kocha tę książkę, że aż ma tatuaż związany z nią i ciągle mówi o tym, że to jest najlepsza książka tego roku i w ogóle, i że jedna z ulubionych i takie tam, więc ogólnie no to mnie bardzo jakby Bardzo mnie to hypuje na tę książkę i naprawdę nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam. A że jest dostępna na Storytel, prawda, to jest po prostu błogosławieństwo i naprawdę trzeba podziękować bogom opiekującym się pedałami za to dobrodziejstwo, bo ta książka jest droga, okej? Ona jest droga, ona dopiero wyszła, pewnie nawet nie ma dostępnego paperbacku, bo wydawanie książek po angielsku jest głupie i <laughs> niepraktyczne, więc jakby to, że można ją dostać na Storytel, to jest naprawdę błogosławieństwo, więc jakby... Kurde, próbuję myśleć, kto mógłby być bogiem queerowych ludzi, oprócz Dionizosa nikt mi nie przychodzi do głowy. Może Apollo. No oni wszyscy byli, kurna, nie hetero, to była Grecja. Więc tak, to nie jest książka, którą jakby muszę przeczytać w tym roku, ale to jest książka, którą po prostu bardzo chcę przeczytać w tym roku, bo brzmi niesamowicie i bardzo fajnie by było, gdyby też została moją ulubioną książką tego roku, czy coś takiego. I boję się, że wiecie, im dłużej jakby jest już dostępna i im więcej osób będzie ją czytać, tym bardziej będę ją sobie hypować w głowie i ostatecznie w końcu jak ją przeczytam na przykład za rok, to już mi się nie będzie tak podobać, bo już będę jakby po usłyszeniu jakby wszystkiego, co możliwe na temat tej książki. To jest skomplikowane, mój mózg działa w dziwne sposoby, jeżeli chodzi o książki i booktube i hypowanie rzeczy, więc po prostu bardzo, bardzo mam ochotę przeczytać tę książkę i fajnie by było, gdyby udało mi się to jeszcze w tym roku. Okej, kochani, to już wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za uwagę. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy wy macie jakieś książki, które chcecie jeszcze przeczytać w tym roku przez następne 3 miesiące i może dlaczego, albo czy czytaliście którąś z tych książek, o których ja mówię w tym filmie. I tak, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!